Are they going to send the town guards after us?
Wyślą za nami straż?
I think those guys are the town guards.
Myślę, że to oni są strażą.
All right, so for those of you who didn't see, first he interrupted the reading simply by standing next to this guy with a paralyzed hand.
Dla tych, którzy przegapili, Jezus najpierw przerwał czytanie, rozmawiając z człowiekiem z uschłą ręką, a wtedy kapłan...
The priest. What?
Co jest?
Reaping or harvesting on Shabbat.
Zerwał kłosy w szabat.
Oh, yes.
A, tak.
I'm sorry, I've been so hungry, I forgot what day it is.
Przepraszam, byłem tak głodny, że zapomniałem, jaki mamy dzień.
You may.
Możecie. No już.
Out of the way.
Zejdź mi z drogi.
You have made a mockery of our little synagogue and of Torah.
Zrobiliście pośmiewisko z naszej małej synagogi i z Tory.
You will tell us your name, your lineage, your
Zdradzisz nam swoje imię i rodowód.
virtue, and now your disciples are doing what is not lawful to do on the Sabbath.
Najpierw ty, a teraz twoi uczniowie. Czynicie to, co zabronione jest w szabat.
Have you not read what David did when he was in need and was hungry?
Czy nie czytaliście, co zrobił Dawid, gdy był w potrzebie i był głodny?
He entered the house of God in the time of Ahimelech the priest and ate the bread of the presence, which was not lawful for him to eat, but only for the priests.
Jak za kapłana Abiatara wszedł do domu Bożego i jadł chleb obecności, który wolno jeść tylko kapłanom?
You would compare yourself to David.
Porównujesz się do Dawida?
It was an emergency.
To była sprawa życia.
Or have you not read in the law how on Shabbat the priests in the temple profane the Sabbath, but are
Albo czy nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu w świątyni kapłani łamią
That's
guiltless?
szabat i są niewinni?
for Levites.
To dla lewitów.
Are you a Levite of priestly lineage?
Jesteś lewitą z rodu kapłańskiego?
Listen carefully.
Mówię wam, w tym przypadku chodzi o coś więcej niż o świątynię.
Something greater than the temple is here. And if you had known what this means, I desire mercy, not sacrifice, you would not have condemned the guiltless.
Gdybyście rozumieli, co znaczy miłosierdzia chcę, a nie ofiary, nie potępialibyście niewinnych.
Sabbath was made for man,
Szabat został stworzony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu.
not man for the Sabbath. So, the Son of Man is Lord even of the Sabbath.
Wiedzcie, że Panem szabatu jest Syn Człowieczy.
The Son of Man.
Syn.
Let's go.
Idziemy.